No i zbliżam się do następnych żer. Żery Pilaki. Tam są Żery Czubiki, przez które już jechałem. Tam w oddali Żery Bystre. A tu są trzecie. I tych domów było więcej kiedyś w Żerach. W każdej wsi było więcej domów niż jest obecnie. I jak wyczytałem, na przykład w Czubikach mieszkało jedenastu Żydów, czterech prawosławnych, reszta katolicy. W Bystrych też było paru prawosławnych, natomiast w Pilakach już byli sami katolicy, nie wiem dlaczego. I tutaj jest, o to jest droga do trasy Siemiatycze-Ciechanowiec, niedaleko, jest dwa kilometry, tak zwana Kocówka. Może dlatego, że po obu stronach drogi y, jest pole y, mieszkańca Żer, który ma nazwisko Koc. No i powolutku jedziemy, bo tu po prawej będzie jeszcze gadanie. Tu była szkoła, teraz jest świetlica wiejska, ale tu na tej łące była drewniana szkoła, która spłonęła, chyba w czasie wojny spłonęła, po wojnie wybudowano następną drewnianą, niewielką, w której i przed wojną, i po wojnie uczyła moja mama, moja babcia, chciałem powiedzieć, babcia Zosia. I do pięćdziesiątego ósmego roku robiła, uczyła. Tu właśnie, gdzie ta łąka. Później wybudowano nową szkołę, ale już niewiele w niej uczono, bo w, zanim ją ukończono, to powstała taka akcja na gminne szkoły zbiorcze. I wszystkie dzieci zaczęto, do, zaczęto dowozić do, do gminnych szkół zbiorczych, a te zostały puste, długo stały puste, teraz są przeważnie przerabiane na świetlice wiejskie, chociaż też nie wiadomo dla kogo, bo tych ludzi na wsi jest bardzo mało, a młodzieży jeszcze mniej. No i lecimy dalej do wioski. Tradycyjnie krzyż wioskowy. W tej wsi było dwóch muzykantów, pokażę, gdzie mieszkali. To była sławna orkiestra Lutek i Kandyba. Dwóch gra, grających na akordeonach. I tak trochę jak Flip i Flap, bo jeden duży, drugi mały. Obaj też nieźle grali na wszystkich zabawach szkolnych, grali na takich odpustowych. Pamiętam, że Lutek to tak bardzo szeroko rozciągał akordeon. Że był nieduży, to może tak się wydawało. Natomiast Kandyba odwrotnie, wysoki był. Niestety obaj nie żyją i obaj zmarli na choroby serca, jakieś tam zawał czy, czy udar. To jest choroba zawodowa muzykantów, bo oni noce nieprzespane, alkohol. O, tu mieszka Szymon, w lecie przynajmniej. Też mój rówieśnik, emerytowany wojskowy.
A tu jego młodszy brat gospodaruje. Andrzej, też sołtys. O, tu po prawej właśnie mieszkał ten pierwszy muzykant Lutek. O, szkoda, że nie żyje on. Lubiłem słuchać, jak on mówi, bo miał takie ciekawe przerywniki. Mówiąc tak bezpośrednio, to po prostu lubił sobie bluznąć. No, lecimy dalej. Tu, nie, tu stał dom, ale nie bardzo pamiętam. Też miastowi. I tu pamiętam dom, nawet trochę skarbów z niego mam. Na tym podwórku był rozbierany dom, tam są resztki chlewów, stodoła jeszcze jest. Trochę rzeczy mam z tego domu. Tu kiedyś mu mieszkał mój pracownik, który niestety tragicznie zginął. Długa opowieść. A tu grał ten drugi muzykant mieszkał. Kandyba. O, z tego domku mam trochę skarbów. O, tu Franek mieszkał. To jest ciekawy typ. Kapliczka ładna. Bo podobnie jak Lutek, mówili swoją gwarą taką tutejszą. Gwara to może tak w nawiasie powiedziane. Lubili sobie zakląć. Tu po lewej mieszka miastowy, taki trochę emeryt, trochę mechanik, trochę handlarz. Henryk lajkuje moje posty. Także na Facebooku aktywny. To Andrzej też samotny kawaler, gospodaruje sam. Dużo jest samotnych ludzi na wsi, a to emeryci, a to kawalerowie. Domki fajne, ogródki zadbane. Przynajmniej u tych, co są na emeryturze, bo ci, co mają krowy, to nie bardzo mają czas to zrobić. O, tu kiedyś, w tym, tu kiedyś był sklep. Dawno, dawno, jak byłem dzieckiem, to tu był drewniany dom i tu przychodziliśmy do sklepu. A tu mieszka Stasiek od koni. Też mój rówieśnik. A piękne stado koni, może po drodze pokażę. I trzech synów. Też pięknych, przystojnych. Kawalerów jeszcze. Jakby jakaś pani chciała na wieś, to polecam się. Mogę być zarajka. Jego koniki pokażę, są piękne. Na pewno, o, tam oddali są. Dogram, jak będę przyjeżdżał.
A tu są koniki właśnie Staśka. Staśka, Grześka, Radka, Arka. Tam jest źrebaczek mały. Nawet dały trochę głos. Spróbuję przybliżyć. Są naprawdę piękne i spokojne. Można je podejść, pogłaskać. Są takie koniki do pracy, chociaż w tej chwili nie są używane do pracy. Czasami na jakąś przejażdżkę bryczką czy saniami. Stasiek czasami mnie podwiózł bryczką, jak u mnie była impreza. Mam gdzieś zdjęcie. No i kończymy z żerami. Lecimy do Kosianki.